Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem oczywiście znowu z Martyną w terenie. Właśnie sobie jedziemy w terenik, ja na Sewence, tak jak zawsze w sumie, a ona na Vegasku.
A ja na Vegasie.
Idziemy teraz na łąkę sobie, ale idziemy innym jakby inną, co?
Inną drogą. Inną drogą.
Inną drogą, no. Bo tak to jeździmy tam. Chwila. Tam jeździmy. Zawsze, tam obok garaży, a teraz jedziemy tędy. No. Hop. Co ty robisz? Poczekaj, bo nie ściaśnie sobie wody. Dobra. Dobra. I nawet minuty tego jeszcze nie nagrywamy. Czy tam jest pies? O nie, ona się boi psów przecież. On tak samo. Trzeba będzie się na chwilę tam zatrzymać obok. Obok, obok. Dajmy im trochę Aha, no tak. Pójdź wodzę i daj poskubać im trochę trawkę, żeby nie z... Seven. Au, au, au.
Walłaś mi w głowę.
<laughs> Wiem. Sorka. Daj mu poskrobać, <laughs> sorry. Ja też tam tutaj.
Wiesz, jak to dziwnie wygląda?
Ale ty nie musisz chodzić za mną, co ty? No, widzisz?
Dobra.
Dlatego masz nie chodzić za mną. Dobra, potrzymaj. Idziemy i od razu chcę sobie... Chodź. Bo właśnie sobie za chwilkę.
Teraz ja jestem kamerzystą. <clears throat>
Chcesz w kusie? Chodź na trawkę tutaj.
No, możemy w kusie. Ale to tak trzymać, jak w kusie? Czy tak?
Daj. Żeby ja to będę nagrywać. Ja nic nie powiedziałam. Wcale, wcale. Wcale, wcale nic nie powiedziałam.
Nie no, bo ja nie wiedziałam.
Czekajcie.
Nie no, ja mogę nagrywać jak chcesz.
Dobra, kurz. Wow! Boże, na tej stronie w sumie będzie bezpieczniej, bo ona mi się nie będzie płoszyć. Wcale aż tak bardzo. Uwaga.
Galo?
Nie. To tam jedzie. Dobra. My już jesteśmy po kusiku. Trochę sobie za kamerą pokusowaliśmy.
No.
I na kamerze. I poza kamerą. Znaczy za telefonem w sumie.
No.
Ale ogólnie mamy dzisiaj mega ładną pogodę, jak widzicie. Nie wiem czy... O, tam jest słońce. I mega nam razi, bo idziemy akurat w stronę tego słońca.
Ale tam są pasy, nie tam.
Wiem. Ale...
Jest gituwa.
Pieseł idzie. Dobra, chodź. Się widzimy, jak już będziemy bliżej trochę łąki może. Jezus, ale się wystraszyłam. My jesteśmy na takiej mini łące troszkę. I no, spotkał nas tu taki słodziutki piesełek. Szczeka. Tam gdzieś inny pies szczeka.
Tu jest ten.
I no. Przechodzimy przez pasę. Idź pierwsza, bo ona... I my się widzimy, jak już będziemy na drugiej stronie. Tu jest nasz cień, oczywiście, jak widzicie. No. Czekaj, bo to będzie na film wstawione, więc trzeba zrobić jakieś zdjęcie. Tak, daj Wegaska. Albo tak o, tak o, tak prosto. Brawo. Że to się nagrywało. Dobra, ja robię pierwszy galop na luźnej wodzy, jak widzicie. Ale pierwszy galop nie będzie teraz. Gdy będzie pierwszy galop, to my się będziemy widzieć. Pa, pa! Się zbliżamy do galopu. Tu jest nasz pierwszy galop. Znaczy, za kamerą sobie tylko raz zagalopowaliśmy. Musieliśmy zobaczyć, jak będą się koniki zachowywać. To było nawet okej, poczekajcie, poczekajcie. Ej, 4 minuty na razie. Dobra, hop. Hop, dawaj! Nie wiem, czy ją dobrze widzieliście. Dobra, trrr, bo sobie źle telefon złapał. O nie, nerka mi się do przodu przełożyła. Ej, chcesz mi poprawić nerka do tyłu? Dzięki.
Ej, kolka mnie wzięła.
<laughs> Za chwilę będzie kolejny galop. Martyna. Wegasek grzecznie sobie idzie. A jak będziemy wracać, to może się zamienimy konikami, więc ona sobie trochę pogalopuje na niej, a ja...
No wygaślę.
Czekajcie. A ja na nim. I no. Jest naprawdę pięknie dzisiaj jest.
Mogę ci nagrać. A miało padać.
I nie upadać naprawdę?
Miało padać, a jest mega ładna pogoda.
Jest mega ładna pogoda. Czekajcie, bo ja samą siebie widzę i nie wiem. O, widzicie chyba słońce, nie?
Ja się odwrócę w jedną stronę i mi już będzie świecić.
No tak.
No.
Dobra, czy możemy galop zrobić?
Możemy?
No a chcesz?
No chcę, a ty chcesz?
No, w miarę. No możemy.
Ale ty galopuj!
No galopuję.
Słyszałaś to? Tak. Boże.
To był ptak.
Aha.
Ja.
Ale się wystraszyłam.
No ja też.
Stara.
Włączył nas ptak.
Wiesz, co to znaczy spłoszył?
W miarę.
Co to znaczy spłoszył?
Że cię wystraszył.
Nie.
A co?
Że koń ci odskoczył jakby na przykład.
Aha, no tak.
Zrobimy sobie jeszcze... No idź.
My nawet wczoraj już byliśmy na tej łące.
Tak. To będzie nasz codzienny ten.
Nawyk.
Codzienny nawyk, no. Codzienny taki... Ej, dawaj, jutro wstajemy o 8:00.
No.
Albo nie. Po moim kościele.
No.
Od razu jak wrócę, jak będę gotowa, jak będę mogła, to dawaj, wychodzimy.
No. No. Dobra. Idę koło Maliny, żeby było mnie lepiej widać. Bo wczoraj szłam za nią.
Jej. Nie było widać, ale co prawda nagrywaliśmy tylko shortsy, których jeszcze nie wstawiłam, tak, bo ja nie miałam i ona musi mi je wysłać.
No, na moim telefonie. I muszę jeszcze Malinie przysłać.
Ale nie wiem, czy będę mogła wstawić, jak mi wyślesz, ale oby.
Jak nie nagramy z twojego shortsa.
Czekaj, ja chcę zobaczyć, czy będę dała, czy dam radę galopować i nagrywać tył. Tak się da, ale... Dobra, no jeden galopik był. Ale mokra trawa jest w ogóle.
No. Padało w nocy.
No, cały czas tak ostatnio nam pada w nocy.
Ale dobrze, że pada w nocy, a nie w dzień.
Tak, dokładnie.
O. A dzisiaj skaczemy, czy nie?
Idziemy w to. Nie wiem, raczej sobie zrobimy może taki mały trening. I z tego może też wam nagramy co trochę.
No, trochę wam możemy nagrać. A w ogóle dzisiaj zamawiam kychy.
Dobra, no powiedz. Pryt. Tak, dzisiaj zamawiam Martyna chy. I no, my się widzimy, jak będziemy tam. Dzięki.
Więc no. A jesteśmy już tu. My sobie robimy malutką przerwę, bo musimy mu założyć halterek. Zamieniamy się i robimy galopik.
Tak jak widzicie, Malina właśnie nakładała Vegasowi halter, który był u mnie.
Halter. Wcale nie. Wcale tak nie było.
Wcale nie, w ogóle.
W ogóle wcale nie prawda.
Wczoraj byliśmy z Maliną na Hobby Horsach i Malina zapomniała ode mnie haltera.
No ale zapomniałam ci przypomnieć, a ty też zapomniałaś przypomnieć.
No. No, ja się dopiero skapłam w domu o 21:00.
No a ja się skapłam, jak szliśmy do mnie do domu. O, mam gumkę.
Jest gorąco, naprawdę.
Ja bym nie wiedziała.
A!
Boże, o, może dlatego, że to ule są.
Osa. A nie, to mucha.
Ja nie mogę sobie zrobić kitki.
W ogóle mam Seven w ręce.
No, ale to na niej nie siedź.
A.
Debilu.
Jestem debilką.
Jest bardzo wielką debilką.
Wiedzieliście o tym, widzowie? Bo ja nie.
Mhm.
Malina sobie kitka robi.
Ale nie.
To widzimy się, jak Malina nakładasz mu kantar?
No,
To widzimy się...
nie zakładam mu kantara. I nie widzimy się,
Aha. No tak, dobra.
bo ja mu tylko przypinam wodę, ty możesz schować mu halter. Znaczy wodzę.
Halter. Kantar!
I kantar.
<laughs>
Boże, Boże. No co, ty myślisz, że to jest proste do zapamiętania tych wszystkich rzeczy hobby horse'owych i to wszystko tam mamy.
A ona się na mnie drze, że ja nie umiem, że ja mówię na ogłowie kantar.
Bo ty masz mało rzeczy i nie zapominasz, a ja mam dużo rzeczy i zapominam.
W sumie... Ała.
Teraz możesz już na nią siąść. Brawo! Wstępujemy. Ej, ale duża zmiana, bo Vegas jest wysoki, a ona jest niska.
No.
I...
I w ogóle znowu mam to uczucie.
Jakie?
To, co ci wczoraj mówiłam.
Że ona jest krzywa?
No.
No, ogólnie Martyna... Czekajcie. Martyna uważa... Dobra, Martyna uważa, że Seven jest krzywa.
No ale jak mam Vegasa w ręce i się zamienimy, to mam takie wrażenie.
No właśnie, tak naprawdę nie jest. Co?
Osa!
Kobieto, to nie jest strasz. Za chwilę sobie zrobimy galopik.
Nie wiem, czy przejście się udało, ale piszcie w komentarzach. Przechodzimy tu.
Tędy.
Tędy.
W ogóle mamy nową ścieżkę.
Tak, znaleźliśmy nowy sposób. Ale ty pryt, my tu galopujemy.
Zapomniałam.
Kobieto, tu będą dzikie bryki, więc jak będziecie mieli niefajne uczucie, znaczy no, że będzie tak robione, to sorry, ale będą brykania. Bo on pode mną zawsze taki w halterku jest. Ja muszę mocno ten mikrofon.
No, wczoraj też taki był.
3, 4. Właśnie o tym mówiłam. On podjeżdża Sewence pod drogę. Dosłownie. On bryka i zmienia przy okazji pasy. Ale z zatrzymaniem jest już dobrze. No nawet się zatrzymał. Grzeczny konik. Więc no. Ej, bardziej widzę siebie niż to, co nagrywam.
No.
Dosłownie. Seven. Vegas. Nie wolno.
W ogóle wczoraj odezwaliśmy coś takiego czarnego od mojego telefonu. Nie możemy teraz tego znaleźć.
Czego?
Tego czarnego.
Tak. Aha, dokładnie. Chcesz nagrywać?
No, tak.
Ale zamieniamy się końmi.
Dobra.
Siadaj.
Właśnie nadeszła zmiana koni.
Ale nie. Martyna, ale nie klikaj nic, proszę cię.
No nic nie klikłam.
No i dobrze.
Ja znowu na Vegasie, ona na Seven.
Macie.
I przed chwilą był galopik.
No a myślisz, że oni nie wiedzą?
Aha, no tak.
Ty jesteś jednak nienormalny.
Gdzie teraz idziemy?
Idziemy na łąkę sobie zrobić inną taką łąkę, ale ty mnie widzisz, widzą mnie widzowie, ludzie?
Aha.
Dobra, tu i idziemy w takiej odległości.
Aha. Idziemy jakby taką górkę koło boiska.
Nie na górkę.
Koło...
Jedziemy na dwie łąki, takie jakby łąki, ale ty na mnie nagrywaj.
No, jakby.
Wow.
<laughs>
Jedziemy na takie dwie jakby łąki. Jedna koło Orlika, a druga jest też koło Orlika. I zdejmiemy sobie ogłowia, halterki i będzie dziki galopik.
No.
Martyna, cieszysz się?
No, w miarę.
Bardzo, nie?
No.
Daj. Bardzo się cieszysz, nie?
Mhm.
<laughs> Gdzie?
Dmuchany zamek.
Ono? To jest nasz cień.
Ja mam najgorzej, bo muszę biec z workiem i go muszę trzymać tak, żeby mi nie spadał.
Nie moja wina, że nosisz worek.
No, ale muszę do telefonu.
O, tu jest tu coś.
O, tu jest.
<laughs>
O, właśnie tak to się porwała.
No bo ty tego nie chciałaś. Ja nie wiem, w czym ci to przeszkadzało. Co ty zrobiłaś? Co to Ej, weź, weź, bo puściłam wodę.
Na pole też wyrzuciła.
Trzymaj! Bo puściłam wodę. Ale ty chodź.
No idę.
Już mi się noga jeszcze. Motyle.
Malina czai się na motyla. No niestety, takie życie.
Robimy sobie teraz galopik.
Noszę worek tylko dlatego, żeby ci chować rzeczy i żeby mieć telefon.
No ale telefon to ja ci mogę chować do nerki. Idziemy. Chodź.
Idę.
My się widzimy, jak już będziemy na jednej z łonek. Już na jednej z łonek. To jeszcze nie galopujemy, bo przenosimy się na tamtą trawkę. Ej, ona dzisiaj nie jest taką panikarą, jak wczoraj była.
No i z tej łąki jedziemy na górkę i z górki na tamtą.
Tak, ale na dróżce się zatrzymujemy.
No. Ała. Dobra, czekajcie, ja muszę sobie zrobić worek, tak?
Nie chcesz tej?
Nie.
Start. A, bo ja już nagrywam, zapomniałam. Pryt! No i ja do ciebie teraz muszę... Chodź tu do mnie. No właśnie, dobra, 3, 4. Hop, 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 hop. Ło, ona się poślizgnęła. Chciała się zatrzymać, ale się poślizgnęła. A teraz przenieśliśmy się na drugą łoneczkę, gdzie też będziemy galopować. No wchodź! Martyna, chodź, zejdź do mnie. Weź mi telefon, bo ona nie chce wejść. Możesz wejść już na górę?
Musiałam wziąć od Maliny telefon, bo sobie nie chcę wejść na górę. Więc ją nagrywam, jak wchodzi.
No bo ona wejść nie chce.
Wczoraj normalnie wchodziła, dzisiaj nie chce. No podchodź.
To jest Seven, gdy... No.
Zejść?
No.
No i podeszła.
W końcu.
W końcu. W końcu.
W końcu. Dobra, teraz trzeba zejść jakoś. Dobra, galop. Martyna, już ty się przewróciłaś? Dawaj, galopuj! No dawaj!
Gotowa.
W ogóle widzowie, ja bym spadła z górki.
Widziałam. Znaczy nie widziałam, ale słyszałam.
No bo ja tak ten i nagle mi się noga powinęła. Takie było.
Chcesz sobie... Nie wiem. W sumie nie, ja tak nie.
To jednak nie.
Nic. No. Więc my się już, kochani. Czekaj. Więc my się żegnamy. Pa. Czekajcie. Martyna się z wami żegna. Pa, pa.
Pa!